O Grzesiu Kłamczuchu i jego cioci. Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List? Proszę Cioci. List? E, e, wrzuciłem, Ciociu, miła. Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak Ciocię kocham, proszę Cioci, że nie kłamie. – Oj, Grzesiu, kłamiesz. Lepiej powiedz po dobroci. – Ja? Miałbym kłamać? – Niemożliwe. Proszę, cioci. – Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. – No, słowo daję. I pamiętam szczegółowo. List był do wujka Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta, no, taka tego, nic takiego nadzwyczajnego – a na kopercie nazwisko i Łódź i ta ulica z numerem. I pamiętam wszystko, że znaczek był z Belwederem, a jak wrzucałem ten list do skrzynki, to przychodził tatuś Halinki i jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, Kłócał. Jechała taksówka, i powóz, i krowy prowadzili, i, i trąbił autobus, i szły jakieś trzy dziewczynki. I jak wrzucałem ten list do skrzynki. Ciocia głową pokiwała, otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj, Grzesiu! Grzesiu! Przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia.